Ludzie sukcesu nie boją się krytyki. Jeśli chcesz cokolwiek osiągnąć, musisz porzucić myśl o tym, że dogodzisz wszystkim i zrobisz to tak, by każdy cię wspierał i podziwiał. Znajdzie się wielu, którzy będą cię krytykować tylko dlatego, że zazdroszczą ci albo wręcz mają nadzieję, że się zrazisz i odpuścisz. Znajdą się też tacy, którzy są lepsi od ciebie i najzwyczajniej chcą cię sprowadzić na ziemię lub podbudować własne ego. Niezależnie od tego, jaki jest powód, dla którego cię krytykują, bądź im za to wdzięczny. Musisz nauczyć się uważnie obserwować i analizować wszystkie informacje zwrotne, jakie daje ci otaczający cię świat. Zapamiętaj, złe rzeczy dzieją się nie tobie, tylko dla ciebie. Brutalna prawda jest taka, żeby coś osiągnąć, musisz wystawić się na krytykę. To, czy ktoś zwraca ci uwagę kulturalnie i z zamiarem wsparcia twojego wysiłku, czy jest chamem, który się z ciebie śmieje, nie ma znaczenia. Każde słowo krytyki jest tylko kolejną cegłą lecącą w twoim kierunku. Od ciebie zależy, czy dasz się nią trafić, czy ją złapiesz i dołożysz do schodów, jakie zbudujesz, by wspiąć się na szczyt. Ja moje schody już buduję, a ty?